Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w moim drugim filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z moim haulem zakupowym. Będą to rzeczy, które kupiłam w przeciągu ostatniego tygodnia. Mam nadzieję, że będzie to dobry oraz fajny filmik jak na sam początek. A więc zaczynamy. Pierwszą rzeczą, którą kupiłam w ostatnim czasie, jest to czarna torebka. Nie mała, nie duża. Na środku ma tutaj taką kokardkę zdobioną ze złota oraz klamra, która jest również wykonana ze złota. Kupiłam tą torebkę przez internet ze stronki czarne torebki kropka p l. Mają tam torebki niedrogie, a bardzo ładne. Gdy ją tylko zobaczyłam, od razu wiedziałam, że muszę ją mieć, że muszę ją kupić. Jestem z niej bardzo zadowolona, a co najważniejsze, to mieszczą mi się tam wszystkie potrzebne rzeczy, gdy tylko wychodzę na miasto. Jest to torebka z firmy, nie będę Wam czytać, bo nie wiem jak to wymówić, z takiej. A więc tyle. Kolejną rzeczą, którą kupiłam, w sumie jest to rzecz, którą szukałam od dłuższego czasu, jest to jeansowa kurteczka. Zazwyczaj były albo same rozmiary eski, albo po prostu były bardzo drogie. Jest to kurtka wykonana z takiego jasnego jeansu. Z przodu na bokach mają tak, ma takie dwie kieszonki z guziczkami. Guziczki są srebrne w kształcie kwiatków, a w nim takie błękitne kamyczki, co myślę, że daje bardzo fajny efekt. Yy, cała kurtka jest zdobiona takimi cekinami, nie wiem czy widać. Z tyłu wygląda tak. Ma takie długie rękawki, również zakończona takim guziczkiem. Yy, kurteczka jest z firmy M kropka Sara. Ja ją kupiłam u nas w Olsztynie w Deichmannie. I tyle. Następną rzeczą są balerinki. Wybaczcie mi to, że są brudne, bo już w nich chodziłam. Są to takie czarne balerinki z taką kokardką zdobioną czarnymi cekinami i z obwódką ze złotego łańcuszka, co myślę, że ślicznie wygląda. Buty są bardzo wygodne. Następną rzeczą jest to coś, co szukałam również od bardzo długiego czasu. Nigdzie nie mogłam znaleźć takiego dokładnie, jak kupiłam. Jest to kubek termiczny z rączką. Zazwyczaj w sklepie albo były takie wyższe, y, z rączką, albo bez rączki, ale niestety zamknięcie miały bardzo nieszczelne, co gdy się kubek tylko przechyliło, to albo wylewało się. A więc udało mi się kupić taki odpowiedni rozmiar. Zaraz Wam pokażę.
Kubeczek wygląda tak, jest koloru fioletowego. Co najważniejsze, ma bardzo solidne zamknięcie, przez co nam nic się nie wyleje. W, w środku wygląda tak. Ten kubeczek jest wykonany z stali wysokiej jakości. Konstrukcję ma dwuściankową oraz pojemność trzysta siedemdziesiąt pięć mililitrów, czyli w sam raz. Myślę, że jest to bardzo fajne rozwiązanie, gdy na przykład musimy wyjść z domu, a nie mamy czasu wypić ani herbaty, ani kawy, więc warto zabrać ze sobą napój w takim kubeczku. Dla mnie będzie to bardzo przydatne. Następną rzeczą będzie już to rzecz kosmetyczna. Jest to szampon z Panty Pro V. Są to moje ul-, ulubione szampony, zawsze kupuję, y, z tej serii już w sumie od kilku lat. Jest to szampon do włosów suchych, zniszczonych, czyli coś w sam raz do, dla mnie. Jestem z niego bardzo zadowolona i gdy tylko mi się skończy, od razu zawsze go kupuję. Naprawdę Wam go bardzo polecam. Oczywiście również używam do niego odżywkę z tej serii. Kolejnym produktem jest to dezodorant, w sumie antyperspirant z firmy Adidas Soft and Silky Touch, fioletowy. Również je uwielbiam i kupuję od kilku lat, ale również kupuję różne rodzaje, na przykład ten różowy albo niebieski. Zapach ma fajny, świeży, taki delikatny, typowo kobiecy. Naprawdę polecam. I co najważniejsze, utrzymuje się przez cały dzień. Kolejną rzeczą są to maseczki do twarzy. Pierwsza z nich jest to z firmy Ziaji, maska regenerująca z glinką brązową dla każdego rodzaju skóry. Uwielbiam te maseczki, są świetne, u mnie się bardzo dobrze sprawdzają. Skóra po niej jest bardzo nawilżona, oczyszczona i powiem Wam, że jest to pierwsza maseczka, po której nie muszę nakładać żadnego kremu nawilżającego na twarz. I nie mam po niej żadnej uczulenia. Kolejnymi dwoma maseczkami są z firmy A A. Nie miałam jeszcze tych maseczek z tej serii, dlatego je zakupiłam, żeby wypróbować. Pierwsza jest to maseczka re-, matująco-regenerująca, która ma nam przywracać równowagę skórze. Yy, posiada w sobie ekstrakt z ogórka oraz kwas azelionowy do skóry wrażliwej i skłonnej do, do alergii, czyli coś dla mnie. Mam nadzieję, że, będzie, że się sprawdzi. Druga maseczka jest, y, to błyskawicznie nawilżająca, która ma chronić skórę przed wysuszeniem. Yy, zawiera kwas hialuronowy, algi z wód Antarktyki, również do skóry wrażliwej i skłonnej do al-, do alergii. Następnymi produktami, które kupiłam, są to zwykłe lakiery do paznokci z firmy Paula Beauty Nail Polish.
Lakiery wyglądają tak. Oj, przepraszam, to jakiś włos mi się przyczepił. Tak wyglądają. Pierwszy jest to taki ciemny róż o kolorku numer trzydzieści trzy. Następny ciemno-niebieski z taki z drobinkami świecącymi, yy, o numerku osiemdziesiąt jeden. I ostatni, który już od bardzo dawna chciałam sobie kupić, jest to lakier czarny, również z drobinkami świecącymi, z numerkiem dziewięćdziesiąt. Yy, są to lakiery niedrogie, bo kosztują około pięć złotych, a są całkiem dobre. Dość długo się utrzymują na paznokciach, nie, nie, nie odpryskują szybko, naprawdę polecam Wam. I ostatnią rzeczą, którą zakupiłam, w sumie są to dwie rzeczy, z firmy Lirene Dermoprogram. Pierwsza z nich jest to żel myjący z peelingiem, yy, antycelulitowy peeling myjący Stop Celulit. Yy, producent zapewnia nam idealnie gładką skórę, stymulację procesu redukcji celulitu oraz wygładzenie nierówności. Oczywi-, oczywiście w to nie wierzę, że będzie tak działał, jak producent obiecuje, ale bardzo lubię produkty, yy, takie do pielęgnacji ciała. I jak już jeden produkt z tej firmy, to również warto mieć drugi. Jest to żel krem, yy, antycelulitowy, który ma redukować celulit, yy, do dziewięćdziesięciu czterech procent wygładza skórę oraz redukuje tkankę tłuszczową, w co również nie wierzę, ale również często stosuję balsamy z, tej, z tych serii, yy, do ciała. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Mam nadzieję, że chociaż skóra będzie po nim wygładzona i będzie dawała dość dobry efekt. Yy, no i No i na ty i tyle. Mój haul przebiegł szybko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli chcecie więcej, piszcie komentarze pod spodem, piszcie, jak Wam się podobało. A teraz się z Wami żegnam. Buziaki, pa pa!